O serii filmów Rocky powiedziano już wszystko, a może nawet i więcej. Jednak czy wiedziałeś, że pierwsza część miała początkowo zupełnie inne zakończenie? Albo że Mr. T przeżył na planie filmu Rocky 3 swój pierwszy raz. I to dwa razy.
Well, you could have fooled us.
Yeah, nice try, Snow White.
Lub też co stało się z legendarnym szarym dresem Rockiego, w którym biegał po ulicach Filadelfii. O tym, jak i wielu innych zaskakujących ciekawostkach dowiesz się z tego materiału. To jest Poważna Dyszka, czyli 10 mocnych niczym uderzenie Iwana Drago faktów na temat serii Rocky. Sylvester Stallone scenariusz do pierwszego Rockiego napisał w niecałe 4 dni. Zainspirowała go walka między Muhammedem Alim i Chuckiem Wepnerem. Wepner skazywany był przez wszystkich na szybką porażkę. Wytrzymał jednak z mistrzem aż 15 rund, w trakcie których udało mu się nawet raz posłać Aliego na deski. Starcie zakończył techniczny nokaut, po którym Wepner nie mógł już kontynuować walki.
Wszystko się kiedyś kończy, przyjacielu.
W tym czasie Stallone był już tak biedny, że musiał sprzedać swojego psa, Butkusa, za $50. Natomiast na koncie miał jedynie $106 i brak perspektyw na zrobienie chociażby złamanego centa. Ta historia ma jednak pozytywne zakończenie. Czworonożny przyjaciel wrócił do niego tuż po tym, gdy udało mu się sprzedać scenariusz pierwszego Rockiego. Widzimy go zresztą w filmie, gdzie gra psa Butkusa. W trakcie scen treningu do pierwszej walki z Clubberem Langiem w trzeciej części serii fanka dała głównemu bohaterowi całusa. W rzeczywistości była to pierwsza żona Sylwestra Stallone. Dalej robi się jeszcze ciekawiej. Wcielająca się w czwartej odsłonie w żonę Iwana Drago Brigitte Nielsen była wówczas kochanką Sylwestra Stallone. Niedługo po premierze filmu stanęła z nim na ślubnym kobiercu. Oczywiście po tym, jak oboje się rozwiedli. Tak, Nielsen też zdradzała męża.
No way! That's just...
Para wytrzymała ze sobą ledwie 19 miesięcy, nim oficjalnie zatwierdzono ich rozwód. Karma to s**ka. Rocky to zresztą jest taki trochę rodzinny film. Na ścianie w swoim mieszkaniu główny bohater miał przyczepione prawdziwe zdjęcia swoich rodziców i siebie w młodości. Tata dostał nawet małą fuszkę w filmie. To koleś odpowiedzialny za walenie w ringowy gong. Osobny temat to brat Sylwestra Stallone, Frank Stallone, który wcielił się w ulicznego muzyka. Powracał do tej roli kilkakrotnie w kolejnych odsłonach, co nie powinno nikogo dziwić. Frank to profesjonalny muzyk.
Za swój skromny udział w filmie Rocky 3 Hulk Hogan został zwolniony z WWF, największej federacji wrestlingu.
You're fired.
Co ciekawe, propozycję zagrania gromu ustnego dostał tuż po walce z Andre the Giantem w Nowym Jorku. Potraktował to jako żart kolegów po fachu. Gdy po kilku tygodniach powrócił do Stanów z tournée po Japonii, w skrzynce znalazł oficjalny list z umową do podpisania. Zrobił to dosłownie w kilka minut ze strachu, że okazja przeleci mu koło nosa. Ostatecznie Hogan wrócił do WWF i w 1985 roku promował swym udziałem pierwszą WrestleManię, gdzie w walce tag teamowej towarzyszył mu kolega z planu filmowego, Mr. T. Pierwsza część miała początkowo zupełnie inne zakończenie, w którym Rocky spotyka Adrian w drodze do szatni, po czym idą razem korytarzem, trzymając się za ręce. Wytwórnia po testowych pokazach uznała jednak, że takie rozwiązanie będzie niepotrzebnie wprowadzać na sam koniec nieco depresyjny wydźwięk. Zamiast tego dostaliśmy legendarną scenę podążania Adrian na ring i krzyku Rockiego. Jedno z ujęć z niewykorzystanego zakończenia wykorzystano do plakatu promującego film.
I must break you.
Cała sekwencja finałowej walki w Rockim 4 weszła na zupełnie nowy poziom. Stallone przygotował dla niej osobny scenariusz, w którym zapisane były wszystkie rundy, a nawet poszczególne uderzenia.
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Co więcej, muzyka do tej części filmu została skomponowana wcześniej i Stallone chciał, by ujęcia idealnie się w nią dopasowywały. Dziś aktor uważa ją za najlepszą scenę walki bokserskiej w historii kina. Skromnie aha.
Thanks very much.
Pierwsza odsłona kosztowała nieco ponad 1 milion dolarów. Mimo tak skromnego budżetu okazała się najlepiej zarabiającym filmem roku i na całym świecie zarobiła 225 milionów dolarów. To przełożyło się także na samą realizację. By przeoszczędzić, wielu aktorów dzieliło ze sobą garderobę. Taki los spotkał na przykład Apollo i trenera Rockiego. Co więcej, w scenach walki na arenie było tak mało ludzi, że oświetleniowcy celowo przygasili oświetlenie, a widownia między poszczególnymi ujęciami była przestawiana tak, by wizualnie wypełniali o wiele więcej miejsc niż w rzeczywistości. Kojarzycie legendarne zdanie, jakiego Mr. T używał prawie przez całą swoją kinową karierę?
But I pity the fool. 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 I pity the fool who's missing this.
W trzeciej części Rockiego użył go po raz pierwszy w zdaniu „Nie nienawidzę Balboy, jedynie żal mi głupca”. To zresztą nie jest jego jedyny pierwszy raz na planie tego filmu. Aktor i wrestler może też zaliczyć Rockiego 3 jako swój kinowy debiut. A teraz pora na Pitu Pitu, czyli waszą ulubioną część, w której serwuję wam serię szybkich i równie zaskakujących faktów co wcześniej. Zaczynamy jazdę bez trzymanki. Rocky był pierwszym dramatem sportowym uhonorowanym Oscarem za najlepszy film.
Tak naprawdę w scenie treningu na Syberii nie widzimy rosyjskich gór, lecz ich amerykański odpowiednik. Dźwięki uderzeń w trakcie walk to tak naprawdę odgłosy wystrzałów z shotguna, tłuczących się szklanych butelek czy łańcuchów uderzających o mokrą, zwierzęcą skórę. Dopiero w szóstej części po raz pierwszy dostaliśmy odgłosy prawdziwych uderzeń z walki bokserskiej. Pierwszego Rockiego nakręcono w ekspresowym tempie. Całość zdjęć zamknięto w 28 dniach. Wielkim fanem pierwszego filmu był Elvis Presley. Muzyk zaprosił Stallone do swojej rezydencji w Graceland, ale wówczas młody aktor był zbyt nieśmiały, by się pojawić. W zamian wysłał królowi rocka kopię filmu.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Sklep zoologiczny, w którym pracowała Adrian, istniał naprawdę. Został zamknięty dopiero w 2006 roku, podobnie jak większość małych biznesów w tej okolicy. Budynek został zburzony niedługo później.
You. What? You. Get why?
Te same żółwie, które widzimy w pierwszej części, powróciły 30 lat później w szóstej odsłonie serii. Fajnie wiedzieć, że Rocky się ich nie pozbył. Swoją drogą, długowieczne skurczybyki. Kojarzycie szary dres, w jakim Rocky ćwiczył w pierwszej części? On wciąż istnieje i pewnie ma niemałą wartość. Póki co znajduje się w prywatnej kolekcji Sylwestra Stallone, jednak aktor obiecał przekazać go do Muzeum Popkultury. Nie sprecyzował jednak, kiedy to nastąpi. W scenach treningu w pierwszej części Stallone miał poważny problem z oddychaniem. Wszystkiemu winne były nałogowo palone przez niego papierosy. To zmusiło go do decyzji o rzuceniu tego jakże zgubnego nałogu. Zastąpił go jednak innym, ale to już temat na zupełnie inny materiał. I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!